Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite'a na moim kanale. Zostawcie oczywiście kciuka, suba na kanale z dzwonkiem. Pamiętajcie o kodzie twórcy w sklepie, wesprzyj twórcy, tutaj klikacie, wpisujecie profi, potwierdzacie i kupujecie podwójny tan. Bo to jest naprawdę zarąbista emotka. W każdym razie dzisiaj w tym filmiku pokażę wam, jak zrobić wyzwanie przeszukaj skrzynię w nawiedzonym lesie, opuszczonym miasteczku i na upiornej farmie. Te trzy questy sobie, te trzy dzisiaj miejsca sobie odwiedzimy. Wiem, że już troszeczkę minęło czasu, od kiedy te questy weszły do gry, ale nie miałem czasu, żeby to wcześniej nagrać, a chciałbym, żeby to było na kanale. Dobra, lecimy na plac zabaw. Dobra, pierwsza część tego questa, czyli upiorny las, odsyła nas do piszczącej puszczy, dokładnie tutaj w to miejsce. Tutaj cały ten las to jest właśnie to miejscówka, gdzie musicie przeszukiwać skrzynki. Lecimy dalej. Opuszczone miasteczko to oczywiście tutaj ta miejscówka obok skalistych skarp i kurzących kominów. Dokładnie tutaj te trzy budynki to jest właśnie to opuszczone miasteczko i w nim musicie przeszukiwać skrzyneczki. I ostatnie miejsce, upiorna farma, czyli farma furii. Chyba nikomu nie trzeba pokazywać, gdzie to miejsce znajduje się. A jest to tutaj. Dobra, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o kciuku, subie na kanale z dzwonkiem. No i dzisiaj od godziny 15 najprawdopodobniej, albo wcześniej nawet, będą pojawiały się quesciki związane z kolejnym tygodniem oczywiście wyzwań. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!